Dzień dobry, kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym czasie grupowym. Po raz kolejny już. Jeszcze się nikt nie zalogował, bo to chyba mamy jeszcze pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, cztery minutki mamy. Poczekamy, aż się ktoś zaloguje. Mam bardzo ważne rzeczy do powiedzenia. Jak zwykle zresztą. Tak. O, już jedna osoba jest, możemy zaczynać. O, trzy osoby, o, V. Fajnie. Kochani, zacznę od rzeczy najważniejszej. Od serdecznego podziękowania za wczorajsze życzenia urodzinowe. No nie znajduję słów. Nie znajduję słów, żeby wam podziękować. A jak dużo tych życzeń dostałem. Słuchajcie, daleko musiałbym pamięcią sięgać, prawda, kiedy dostałem aż tak dużo życzeń. I to dzięki wam. Serdecznie wam za to dziękuję. Serdecznie wam za to dziękuję. Wielkie dzięki. Bóg wam zapłać, kochani. Bóg wam zapłać za pamięć, prawda, o tak mojej skromnej osobie. Za wszystko, za życzenia i za pamięć przede wszystkim. Pamiętajcie, kochani, o wyborach zbliżających się dziewiątego czerwca. Najgorszy wariant to, kochani, nie iść na wybory. Najgorszy wariant. Prawda? Właśnie tego chcą. Ja już wam tysiąc razy tłumaczyłem. Oni tego chcą. Prawda? Oni tego chcą. Prawda? Dwóch rzeczy chcą. Po pierwsze, żebyś poszedł ich wybrał, a po drugie, jak masz ich nie wybrać, to nie chodź wcale. Ordynacja wyborcza jest tak, kochani, skonstruowana, prawda, że trzech za siedmiu zadecyduje. Jak jest dziesięciu, prawda, to trzech za siedmiu zdecyduje. Prawda? Nie róbcie, nie idźcie tą drogą, kochani, nie idźcie tą drogą. Nie idźcie tą drogą. Zaraz mnie zapytacie, a to na kogo, panie Józefie, głosować? Ten nie, ten, ten nie, ten się nie sprawdził, ten jeszcze gorszy, ten zły, ten jeszcze gorszy. Kochani, na tego, który nie przejdzie. Na tego, który nie przejdzie. Przypatrzcie się na statystyki, jak dają, na tego, który nie przejdzie. Ale głos ważny. Widzicie? Ale głos ważny. Jak nie macie na kogo, na tego, co nie przejdzie. Prawda? Dopiero będą mieli ból. Kochani. Głos ważny, a nie oddany na nich. O, to jest dopiero ból. To jest dopiero problem, kochani. Także nie idźcie tą drogą najgorszego wariantu.
Następna sprawa, kochani, którą chciałem się z wami podzielić, to otóż miałem rozmowę z bardzo ważną osobą, prawda? Ważną osobą, powiem krótko, związkowiec. Związkowiec. Rozmawialiśmy tak na różne sprawy, prawda? Mniejsza o to, kto to jest. Rozmawiałem na, na różne sprawy i mówi tak, słuchaj, musicie się sformalizować. Formalną grupą musicie się stać. No cóż to znaczy? Ano znaczy to, żebyście na przykład założyli, mówi, stowarzyszenie. Bo na partię, o, to za wysoki próg. Ale żeby założyć stowarzyszenie. Mówi, byliście, bylibyście wtedy osobą prawną, prawną, prawda? Bylibyście osobą prawną. Zaczęliby się z wami liczyć. Bylibyście osobą prawną. Prawda? No cóż, zabił mi ćwieka. Zabił mi ćwieka. No ale jak to zrobić? Jak to zrobić? Kochani, powiem wprost. Ja się na tym nie znam, ja tego nie zrobię. Ja tego nie zrobię. Kochani, ja tego nie zrobię. Prawda? Mam gorący apel. Będę jeszcze wielokrotnie, prawda, o, o tym wspominał. Przecież na grupie są, prawda, cały przedział społeczny jest na naszej grupie. Są ludzie prości, są wykształceni, są niedokształceni i są ludzie bardzo wysoko wykształceni. Osoby, które, które mają to w małym palcu. Prawo mają w małym palcu. I tutaj jest gorący apel, prawda? Niech taka osoba się odezwie. Załóżmy takie stowarzyszenie. Załóżmy takie stowarzyszenie, kochani. To jest potrzebne. To jest potrzebne. Tak. To jest potrzebne. Nawet powiem wam szczerze, że do jednej osoby pisałem przez Messengera, pisałem do jednej osoby, prosiłem ją o to. No niestety nie, nie, tego nie, nie otrzymałem jeszcze odpowiedzi. Nie wiem dlaczego nie otrzymałem jeszcze odpowiedzi. Myślę, że po prostu, po prostu się waha albo po prostu nie chce. Pisałem do jednej osoby, żeby się... Uważam, że ona by sobie poradziła z tym. Bo to na tym się trzeba znać. Ja się na tym nie znam, proszę Państwa. Nie ma ludzi do wszystkiego. Ja też nie jestem do wszystkiego. Prawda? Akurat na tym się nie znam. To nie jest takie proste, kochani. To nie jest takie proste. I to, to, był, to jest taki punkt, wiecie, strzał w dziesiątkę. Ma rację. Musimy się stać grupą formalną. Musimy się grupą formalną stać. Tak samo jak rolnicy. Skupieni wokół tego Kołodziejczaka. Przecież oni założyli stowarzyszenie. Stali się, prawda, organizacją, prawda, formalną organizacją, mającą prawa głosu. Tak samo my musimy się stać, kochani, taką organizacją, stowarzyszeniem, prawda, które będzie miało prawo głosu. Tak, przemyślcie to. Przemyślcie to, kochani, bardzo serdecznie proszę, przemyślcie to. Niech się taka osoba zgłosi. Prawda, nie musi tego robić, prawda, poprzez y, komentarz, prawda, posta na grupie. Niech napisze do mnie przez Messengera. To nie jest trudne, kochani.
I słuchajcie, jeszcze jest następująca sprawa. Chciałem poruszyć następującą sprawę. Słuchajcie, ten, i te słowa kieruję, kochani, szczególnie do osób, które mają do emerytury więcej niż rok. Mają dwa lata, trzy lata. Bo te osoby, którym, którym zostało jeszcze pół roku, rok, załóżmy, prawda, one z palcem jeszcze wytrzymają, jak to mówią. Jeszcze z palcem wytrzymają. Ale co z osobami, które mają dwa, dwa, trzy lata, kochani? Tu dla tych osób istnieje niebezpieczeństwo. Kochani, istnieje, istnieje niebezpieczeństwo. Jakie niebezpieczeństwo istnieje? Bardzo poważne niebezpieczeństwo istnieje. Otóż wiecie, jaki jest Tusk. No. Wiecie, jaka jest wredna małpa, prawda? I on może podnieść wiek emerytalny. Może podnieść wiek emerytalny. Teraz, prawda, co by nie powiedzieć o prezydencie Dudzie, prawda, nie dotrzymał umowy, to fakt, ale on nie, nie podpisze podniesienia wieku emerytalnego. No ale pomyślcie teraz, właśnie się kończy się, prawda, za rok prezydenta Dudy nie będzie. I tak nie daj Boże, żeby wygrał Trzaskowski, czy jakiś tam inny, to dopiero się zacznie. Będzie miał wolną rękę. Premier Tusk będzie miał wolną rękę. I będzie po wyborach, wszystko obsadzone, Europarlament obsadzony, Sejm zagwarantowany większością. I co? Jest niebezpieczeństwo, kochani, jest niebezpieczeństwo. Te osoby, które, tak jak mówię, mają rok, pół roku, prawda, mają szansę, mają szansę w palcem wytrzymać, kochani, wytrzymać z palcem i po prostu mogą się nie załapać na to podwyższenie, ale inne osoby mogą się załapać. Mogą się załapać. Prawda? Weźcie sobie to do serca, proszę was, weźcie sobie do serca te osoby właśnie, które mają, kochani, prawda, więcej niż rok. Weźcie sobie to do serca, kochani, bo, bo tak, tak może być, to istnieje takie niebezpieczeństwo. Istnieje takie niebezpieczeństwo. Ja zauważyłem, bardzo dużo osób z naszej grupy, prawda, albo odejdzie w tym roku, albo już odeszło. Chwalicie się tym na, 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 na grupie, prawda? Niedawno jedna, jedna z pań się pochwaliła, prawda? Pozdrawiam. Pani Wiesława, tak. Pani Wiesiu, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego życzę. Na nowej drodze życia. <laughs> Także, kochani, właśnie dużo osób, osób odchodzi lub odejdzie jeszcze w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym. Na początku dwudziestego piątego odejdzie osób. Prawda? I, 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 i prawda? Te osoby, tak jak mówiłem, wytrzymają. Z palcem wytrzymają. Nawet jeśli, jeśli mieliby nie procedować tych emerytur, prawda, stażowych.
Chociaż gorąco wszyscy tego chcemy. Ja tego chcę. Prawda? Oczywiście. Ja tego chcę. Państwo tego chcecie. Prawda? Ale, ale właśnie, prawda? Jeśli mieliby nie procedować, kochani, to prawda, te osoby mogą się załapać. Hmm. Tu gotowy i siedemdziesiąt lat wprowadzić. Prawda? Eksperty, prawda, doradzają. Ale owszem, czemu nie? Tak. Tak, kochani. Także weźcie sobie to do, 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 do serca. Tak. Kochani, chciałem wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Jest taka yy, na, yy, nasza taka przywara narodowa. Przywara, kochani, narodowa. Przywara taka narodowa, która tkwi w nas, Polakach, tkwi. Tkwiła w naszych dziadkach, ojcach i w nas też to tkwi. Wiecie, jaka to jest przywara? Wiecie, jaka to jest przywara? Jakoś to będzie. Tak, tak. Już w Panu Tadeuszu, nie wiem, czy pamiętacie taki fragment w Panu Tadeuszu, otóż sędzia Soplica, prawda, mówił w ten sposób. Wtedy wrzenie takie, prawda, w, w, w całej, prawda, Polsce, na Litwie, prawda, wrzenie, prawda, Napoleon idzie, Henryk Dąbrowski, generał Henryk Dąbrowski, prawda, idzie na Moskali, prawda, no więc pędzić tych Moskali. Pędzić tych Moskali i tam się, prawda, szykują pędzić tych Moskali, no ale jak to będzie? Zadają sobie pytanie, jak to będzie. No a sędzia Soplica mówi tak. Szabel ci u nas nie braknie. Szlachta na koń wsiędzie, ja z synowcem na czele i jakoś to będzie. Widzicie? I jakoś to będzie. I to tak tkwi w nas. Tkwi tak w nas, prawda? My też tak pojmujemy. Jakoś to będzie. Jakoś to będzie. Z naszymi emeryturami też tak jest. Prawda? Tak sobie wiele ludzi myśli, a jakoś to będzie. Jakoś to będzie. Prawda? Odepchnąć od siebie, przyglądać się z boku, prawda? Jest administrator. Administrator wam wszystkiego za was nie zrobi, kochani. Już nieraz to mówiłem. Nie zrobię wszystkiego. Choćbym chciał, prawda? Choćbym pek, nie zrobię wszystkiego. Także weźcie sobie to do serca, głęboko weźcie to do serca. Bardzo was proszę. Tak. Tutaj jeszcze chciałem, prosiłem, kochani, o jedną rzecz, żebyście zadawali pytania co do dzisiejszego spotkania. Tak. I otóż tutaj widzę, proszę bardzo, widzę. Pan Zbigniew. Witam, otrzymałem odpowiedź dotyczącą emerytur stażowych. Departament Ubezpieczeń Społecznych. Warszawa, dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Pan Zbigniew. Szanowny panie, w związku z pana wystąpieniem w sprawie legislacyjnych yy, legislacji dotyczących tak zwanych emerytur stażowych, Departament Ubezpieczeń Społecznych prosi o przyjęcie, co następuje. W Sejmie toczą się prace nad obywatelskim projektem ustawy o zmianie ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych oraz zmianie niektórych ustaw, Trele Morele, druk numer dwadzieścia siedem, o, oraz poselskim projektem. Oraz poselskim projektem. Ustawa o zmianie, tak, yy, oraz o, o, o tego, o, oraz, ona, oraz poselskim projektem. Ustawa o zmianie ustaw o emeryturach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych oraz niektórych innych ustaw w celu wprowadzenia emerytury stażowej. Druk sto osiemdziesiąt siedem. Oba projekty dotyczą wprowadzenia pols- do polskiego systemu prawnego emerytury przysługującej z tytułu osiągnięcia okresu ubezpieczenia, to jest emerytury stażowej, dla osób objętych nowym systemem emerytalnym, który osiągnęłyby okres składkowy i nieskładkowy wynoszący trzydzieści pięć dla kobiet, czterdzieści dla mężczyzn. Podczas piątego posiedzenia Sejmu w dniu ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego odbyło się czytanie tych projektów, w wyniku których projekty te zostały skierowane do, do dalszych prac w Komisji Społecznej. W związku z powyższym o kolejnych etapach procedowania tych projektów ustaw zdecyduje Sejm. Z wyrazami szacunku Zbigniew Waciak. Toś mi to nazwisko mówi, kochani. Wam nie mówi? Prawda? To taka papuga yy, zusowska. Zbigniew Waciak. No. Kwalifikowany podpis elektroniczny. No. Powiedział Waciak, co, <laughs> co wiedział. <laughs> Takie rzeczy, panie Waciak, to my to już dawno wiemy. Osiem lat już procedują. Co ja mówię osiem lat? Dziewiąty rok już procedują. No. Amerykę odkrył. Tak. Amerykę pan Waciak odkrył. Idziemy dalej. Może rządzący wyjmie nasze emerytury stażowe z zamrażarki, bo od lipca prąd będzie droższy. No właśnie, no właśnie. I, i się rozmrozi, no właśnie. Kto za prąd płacił będzie? No właśnie. Kogo obciążą? Nas? Pracujących? Czekajcie, czekajcie. I wtedy jedziemy dalej. Tak. Pan Zbyszek pyta, czy yy, wybierzemy się na pielgrzymkę na, na Jasną Górę. Panie Zbyszku, pożyjem, uwidzim. Pożyjem, uwidzim. Jeszcze mamy trochę czasu, pożyjem, uwidzim. A pan byś pewnie chciał, prawda? W tym, w, w, w tym roku. Byłeś w tamtym roku, to i w tym byś chciał. Bardzo dobrze, panie Zbyszku, będę miał to na uwadze. Tak. Tak. Rysiu pisze. Józek, on już przekroczył margines honoru i etyki związkowej. Wydaje mi się, że po nim to spłynie jak woda po kaczce. Rok temu daliśmy mu popalić i nic to nie zmieniło w jego podejściu do tematu. A ale Rysiu zdenerwował się bardzo.
No, zdenerwował się na to. Bardzo. Nie spłynęło tak po nim, Rysiu, nie spłynęło. Nie spłynęło z nim. Prawda? Nerwówkę miał, rozwolnienie żołądka i, i spać pewnie nie mógł. Tak. Na kiblu przesiedział, tak. Yy, pani Dorota. Mam pytanie, od września wchodzą emerytury stażowe dla nauczycieli. Dlaczego tylko jedna grupa pracująca może, a druga yy, się w niczym, w niczym nie są lepsi? Bo mają dwa miesiące wolnego, letnie i zimowe ferie i wiele innych wolnych dni. Już pani, pani Doroto, już pani po trosze powiem. Otóż nauczyciele, prawda, zrzeszeni w O P Z Z-cie, prawda, mają swojego broniarza. To jest silne lobby w O P Z Z-cie. Nauczyciele są silnym lobby, prawda? Razem z tym swoim broniarzem. Oni z tego, co ja wiem, to go nie przepadają za tym broniarzem. No, ale to jest duża grupa liczna, prawda, w, w tym, tym O P Z Z-cie, no i tym swoim broniarzem i oni się liczą z nim. Oni się z nim liczą. No. No. Tak. No później tutaj pani Dorota dyskutuje z panem Orczykiem, ale to już nie, to ich sprawa, nie będę już tutaj, prawda, w to wnikał. Marian Wilk, zapomnijcie o emeryturach stażowych, tak jak o y, emeryturach y, pomostowych. Złodzieje nie dadzą, walczymy o ogólne obniżenie wieku emerytalnego, na przykład do sześćdziesięciu dwóch lat. Panie Marianie, żeby nie podnieśli do siedemdziesięciu. <laughs> No, co pan? Tak. Dalej. Pan Maciej Kozłowski. O co mamy pytać? O emerytury stażowe, których nie będzie? Panie Macieju, nadzieja umiera ostatnia. Wcale nie umiera. Ile powiedziałem? Wcale nie umiera. Trzeba mieć tą nadzieję. A, pisanie gu da. Da, da, kochany. Tym pisaniem żeśmy rozbujali temat. Tak. Co tu jeszcze? A to już o prądzie to czytałem. No właśnie, kochani, no właśnie. Aha, słuchajcie, kochani, tutaj ja mam jeszcze taką rzecz. O. Wypowiedź, słuchajcie, wypowiedź, kochani, wypowiedź pani kochanej Katarzyny Ueberhan. O no, cóż takiego mądrego ta Katarzyna Ueberhan powiedziała już. Słuchajcie, odpowiedziała pani Ueberhan naszej, kochani, naszej yy, Naszej, naszej, naszej pani Ewie odpowiedziała. Napisałam ponownie do pani przewodniczącej Katarzyny Ueberhan i otrzymałam następującą odpowiedź. Wynika z niej jednoznacznie, że problem nie leży w komisji, tylko wyżej. Dlatego uważam, że atakować należy osoby władzy, bo to od nich zależy dalszy ciąg postępowania. I słuchajcie, co też ta pani Katarzyna powiedziała. Cytat. Nie ma ani stanowiska rządu, ani nawet stanowiska ministerstwa w tej sprawie. Jako przewodnicząca komisji nie mogę procedować tego yy, bez stanowiska rządu. Czytaj decyzji Donalda. Ponieważ do projektu obywatelskiego muszą to, muszę to mieć. No właśnie. Zmienił się tylko prezes, kochani. No. Zmienił się tylko prezes. Poprzednia przewodnicząca też. Ale widzicie różnicę? Tamta nigdy nie powiedziała. Kłamała, prawda? Jak będą, to będą, to się dowiecie. Prawda, nie powiedziała. A tutaj, prawda, co by tej pani Katarzynie nie powiedzieć, mówi wprost. Może nie publicznie, może tylko odpisała pani Ewie. Pisałam już parokrotnie dalej. Pisałam już parokrotnie w tej sprawie do różnych ministrów. Ponowię pisma. Z uwagi na powyższe planuję zwołać wysłuchanie podczas yy, zwołać wysłuchanie publiczne w sprawie emerytur stażowych. To powinno zmobilizować rząd do zajęcia stanowiska. Zależy mi bardzo, by to uchwalić i by te przepisy jeszcze w tym roku weszły. Koniec cytatu. Widzicie, jaka Katarzyna szczera? No? Widzicie, jaka szczera? Może dostać po uszach za to. Jak się Donald dowie, że ona takie rzeczy gada. Słuchajcie, to, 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 wiecie co, to do góry nogami to wszystko stoi. Do góry nogami to stoi. Jednowładztwo. Cysarz. Prawda? Jednowładztwo. Przecież to, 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 to jest jednowładztwo. Prawda? Ja już, ja już marszałkowi, prawda, yy, rotacyjnemu mówiłem. Znacie ten, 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 ten mój, mój, mój komentarz. Mówiłem już. Kochani, mówiłem już. Otóż najwyższą władzą ustawodawczą jest Sejm. Nie premier, prawda, nie marszałek, prawda, jeden czy drugi. Jest Sejm, kochani. Jest Sejm. Sejm uchwałę podejmuje, prezydent podpisuje, prawda, i rząd wykonuje. A nie, prawda, premier będzie decydował, czy coś będzie, czy coś nie będzie. No. I odbijają tą piłeczkę i, i głupa walą i z nas próbują robić. Co oni sobie myślą? Palanty jedne. Tak. Odbijają piłeczkę.
Tak. A jecie, kochani, denerwować się tylko można. No, tylko się można zdenerwować. Także, kochani, tak się właśnie sprawy mają. Jesteście ostatnio bardzo aktywni, zauważyłem. Bardzo jesteście aktywni, za co, prawda, rozpiera mnie duma i bardzo tym osobom dziękuję. Ale znowuż, prawda, są to te same osoby, słuchajcie, kochani, są to te same osoby. To są te same, te same osoby. No dziękuję im, że, ale, ale, ale inni, inne osoby też muszą, inne osoby też muszą. A szczególnie, tak jak już mówiłem na początku, osoby, które mają kilka lat. Kochani, które mają kilka lat. Które mają kilka lat. Was to może sięgnąć. No. Jaki ten Duda prezydent jest, to jest, ale prawda, on nie podpisze czegoś takiego. Prawda, nie podpisze takiego. Mimo że nie zrealizował umowy społecznej, jaką zawarł ze związkami zawodowymi, to dwukrotnie, ale on nie podpisze takiego, takiego czegoś. On takiego czegoś nie podpisze. Chociażby na to, że, prawda, są skłóceni z rządem i nie podpisze. Ale jak go zabraknie, prawda, a już jego kadencja się kończy, już nie będzie trzeciej kadencji. Trzeciej kadencji już nie będzie, kochani. A swoją drogą uważam, że ta dwukadencyjność jest bardzo mądrym posunięciem. Bardzo mądrym posunięciem. Dotyczy włodarzy, prawda, miast, dotyczy yy, prezydenta. To się powinno, proszę, kochani, to się powinno przełożyć, prawda, jeszcze na inne. Na posłów, na senatorów. Dwie kadencje i już. Bo czy więcej tych kadencji, to tworzy się układ zabetonowany. Nie do ruszenia. Nie do ruszenia się robi. Struktura mafijna, że tak powiem. Tworzy się struktura mafijna. Prawda? I to, to powinno obowiązywać posłów tak samo. Proszę bardzo. Idź sobie gdzie indziej. Prawda? No, do parlamenta idź, prawda? Ale nigdy do, do, do Sejmu. Prawda? Dwie kadencje, adio kompanio, dziękujemy panu. No ale cóż, kochani. No. Cesarz decyduje, prawda? Zmienił się, zmienił się, tylko prezio się zmienił, prawda? Zamieniliśmy Jarosława na Donalda. Tamten był zły, ten jeszcze gorszy. No. Widzicie? Widzicie, kochani? Także weźcie sobie to gorąco do serca. Idźcie na te wybory. Nie będę wam mówił, broń Boże, nie, nie, nie sugeruję wam, nie będę mówił, prawda, na kogo. Nigdy nie robiłem tego i teraz też nie zrobię. Nie będę wam mówił.
Jesteście mądrzy, ja w to wierzę, waszą mądrość zbiorową, naszą mądrość zbiorową, prawda? I zdecydujcie, a już nie przyjmujcie tego wariantu, co mówiłem, żeby nie iść, nie pójdę, prawda? A po co, prawda? Nie ma sensu, nie pójdę. Człowieku, nie idźcie tą drogą, kochani, nie idźcie tą drogą. W takim razie będę już, kochani, kończył. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za pamięć o mojej skromnej osobie. Żeście pamiętali, no tyle życzeń to niedawno nie dostałem. No da, jestem zdumiony. A jednocześnie to mnie podbudowuje, wiecie? Tak w głębi, w, w głębi serca to człowiek się cieszy. Prawda? No i za to wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję. Do usłyszenia.